Hej, cześć, witajcie ludzie z tej strony, to kolejny odcinek właściwie z... Znaczy nie, to nie. To będzie dzisiaj poradnik, jak stworzyć serwer, ale żeby on był z CMD, czyli z wiersza poleceń jakby. Bo na Windows 11 to po prostu z notatnika jest. Ale dzisiaj stworzymy sobie serwer na Windows 10 właściwie. Jakby ktoś nie wiedział, to tak w ogóle to musimy... Dobra, zaczynajmy. No, właściwie co musimy zrobić najpierw? Link będziecie mieli w opisie, ja już wam pokazuję. Tylko muszę się cofnąć, bo ja tu pobierałem coś. Link będziecie mieli w opisie, tak jak mówiłem. Jeżeli na przykład... No dobra. Klikamy Paper. Tutaj Build Explorer. I wybieramy wersję, jaką ja mam 1.16.5, czyli 1.16.5. I teraz czekamy, aż się... A to już miałem wyrenderowane. Teraz czekamy, aż się wyrenderuje. Potem pobieramy. Ja już mam pobrany silnik, więc co należy zrobić? Co należy zrobić, to ja. Gdy pobraliśmy silnik, wyrzucamy go na pulpit. Ja tego jeszcze nie zrobiłem, bo już pobierałem silnik. Wysuwamy go na pulpit. I teraz co należy zrobić? Nazwać swój silnik, czyli prawy przycisk myszy, właściwości i nazywamy po prostu ten silnik, jak go chcemy nazwać. Ja go nazwę po prostu serwer 1.jar. Zawsze musi być .jar, bo to jest z Java stworzone. No i dobra. Co teraz należy zrobić? Oczywiście należy teraz zrobić tak. Wchodzimy w wyszukaj, piszemy notatnik, aż się pojawi notatnik.
I teraz ja to już mam zrobione. Czekajcie, bo tu muszę zedytować, żeby wam pokazać. To też będziecie mieli w opisie, ten start bat. Tutaj piszę 1. Zrobione. Teraz potem plik i zapisz po prostu. Znaczy, jak będziecie chcieli ten, to pokażę wam przykład. Klikacie plik, zapisz jako, potem piszecie start.bat i wszystkie pliki i to po prostu tak zapisz i tyle. I teraz zamykamy nasz notatnik, to się zapisze. Ja już mam zrobione. Dobra. To też zamknę. Jeżeli mamy już stworzone te dwa właściwie, to należy teraz ten serwer 1 jar wgrać. No dobra. Wgrało się wszystko. Teraz wystarczy, że tutaj dwa razy start.bat, czyli klikniemy dwa razy. Sobie to tak zrobię, czyli prawy przycisk i otwórz. I teraz otworzy nam się CMD i zaczną się generować pliki. Czyli cache i będzie napisał download vanilla jar, czyli będzie pobierać pliki właściwie z naszego serwera. Patching vanilla jar, czyli teraz generuje pliki. Ale czemu nam tylko cache wygenerowało? Nie wiem. Nie wiem. Tym się nie interesujemy oczywiście. Na razie czekamy, czekamy, aż się to zrobi. I chciałbym wam powiedzieć, że stworzyłam wczoraj nowe shorts, więc polecam. Ale z tym villagerem... O, jest. Ale z tym villagerem to coś jest nie tak. <laughs> No i teraz pojawiły się logs. Loading libraries, please wait. I teraz mi trochę zamula właśnie. Mi trochę zamula.
Czy zaczną się jakieś pliki generować? To trzeba dać chwilę. Error. Failed to server process. Czyli tak. Serwer wyrzucił błąd, że nie zaakceptowaliśmy EULI, więc szybko to robimy, więc klikam Enter. Teraz wchodzimy EULA TXT i od false akceptujemy do true. Właściwie klikamy zapisz. O Boże. Przepraszam was za to powiadomienie, ale to nic, dobra. Dajemy. I gdy zapisaliśmy EULA TXT, to klikamy zamknij. Jeszcze jedno. Przed uruchomieniem serwera musimy ustawić jedne rzeczy, czyli najważniejsze. Możemy tu mieć hardcora. Max players ja dam 100 graczy, tak na wypadek. I tu mamy server port. Server port. Sobie dam 5, 5, 6, 7, 8. Zapiszę sobie ten port do Minecrafta. I mamy jeszcze jedno. Jak macie konto premium, to włączamy online mode na true. A jak nie macie konta, to ja nie mam konta, więc daję false, czyli że nie zezwalam. I tu mamy jeszcze level seed, czyli na jakim seedzie chcemy mieć. MTOD. Co to jest? Czyli po wczytaniu serwera właściwie będzie nam wyświetlać, czy po prostu. No, bo no, gdy będziemy a Minecraft serwer, to będzie a Minecraft serwer. Właściwie możemy też mieć serwer IP, ale ja nie wstawiam, tylko będę miał po prostu localhost. I dobra. Gdy to zrobiliśmy, to klikamy tutaj plik i zapisz znowu i zamykamy. I teraz, gdy zrobiliśmy, tutaj przechodzimy do start.bat I klikamy dwa razy. Teraz otworzy nam się okienko z CMD. Właściwie C Windows 30, System 32. I teraz system zacznie nam generować, włączać. No, gdy włączy serwer, właściwie czasami może wywalić błąd, że coś jest nie tak. Że coś jest nie tak czasami. Ale pamiętajcie, gdy serwer nie będzie za długo używany, serwer po prostu wrzuci błąd, że serwer już jest za stary i nie będzie można go już uruchomić. I wtedy trzeba tworzyć chyba, sam w sumie nie wiem. No jest Default Game Type Survival. I tu zacznie nam bardziej nam generować tutaj pliki. A my przechodzimy do okienka. I tutaj jest warning. Zapora Windows Defender. Zezwalam na dostęp. I tu jest Preparing Clever World. I gdy właśnie serwer przestanie generować, to oznacza, że serwer się włączył, tylko nie wiem dlaczego. A w sumie nie. Gdy już stworzyliśmy serwer, klikamy dodaj serwer. Piszemy localhost dwukropek i nasze IP. I jest testowanie połączenia. Ja sobie tu trochę poodświeżam. Enable to find spawn biome. No właśnie nie wiem, czemu tak jest. Właściwie ja mam coś poustawiane. Testowanie połączenia cały czas. Nie wiem, czemu tak jest. Ale powinno wczytać ten serwer. I teraz wystarczy, że zaczekamy. Bo czekajcie, zrobię połącz od razu. Boże.
No i dobra. Serwer cały czas... O, jest! Jest! Gdy właściwie wyświetli a Minecraft serwer, to oznacza, że serwer jest włączony. I możemy na spokojnie do niego dołączyć. Radzę nie wyłączać okienka przez X, bo wtedy serwer może się... Wtedy... Tak. Przepraszam za te dźwięki. O! Coś się dzieje właśnie. Errory jakieś. Czemu tak jest? Oh my god, przestań spamić! Co się dzieje? Co się dzieje? Właściwie ja sam nie wiem. Po tej akcji ja musiałem coś... Spróbuję wpisać stop. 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 Jak widzicie, serwer właściwie cały czas działa, ale problem w tym takim, że na CMD-ku wyskakiwały błędy. Mnie zdziwiło. Stop! Stop! Da się w ogóle ten serwer zatrzymać? A co mnie to wyłączę sobie? Stop. Właściwie stermitowałem serwer. Teraz nie wiem, czy on zacznie działać przez to. O Boże, ja chyba stermitowałem serwer i on już chyba nie odpali. Nie, ale odpala. Odpala. Widzicie? Wyłączył się. Wyłączył się serwer. Wyłączył się, bo jest, nie można połączyć się z serwerem. Wyłączyłem X-em.
I powinien serwer zadziałać, tylko nie wiem, czemu wywaliło go. Nie jestem pewien, czemu wywaliło serwer, ale czemu on tak... Wiecie, on tak lagował, on tak lagował. Po prostu. To czekamy, aż się odpali. Odpali, odpali. Dobra, serwer zaczął nagle czytać, ale nie, to jest 64-bitowy serwer. To jakby mógł nie działać. Wytłumaczycie mi to? Dobra, jest loaded recipes, czyli na loaded recipes zaraz powinien przestać czytać. Up. Jest ping 12. Pojawiła nam się już ikonka konsoli, ale czekamy nadal, aż odpali się. Warning, to chunk this set online mode true in server file. Ale czemu mam dać online mode na true? Jestem tego ciekawy. Dobra, ikonka konsoli się pojawiła. Ale serwer próbuje się dalej uruchomić. Enable to find spawn biome. I to jest to samo z tym enable. Ale czemu nas prosi, żebym ustawił online mode na true? True. Na serwer Procipies. Sam tego nie wiem. Git paper. Cały czas czekam. No ten odcinek chyba będzie długi, jak nam serwer nie zadziała, ale przynajmniej wam pokazałem, jak stworzyć taki serwer. Jest, timing reset. Serwer zaczął czytać, więc odpalamy. I mam nadzieję, że nie będzie to samo.
I jest! No niestety, ja mam jakieś błędy, że nam nie chce serwera załadować. Stop. No nawet już słyszałem dźwięk errora, że no coś tam errorowo. No ale niestety, u mnie serwer nie działa. Ciekawy jestem, z jakiego powodu, ale może wam zadziała. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Tylko czekajcie, bo muszę stermitować znowu ten serwer. Dobra jest. Dobra, jest terminate, czyli stermitowałem serwer. Termite batch job. Start. Piszę termite batch job, czyli stermitowałem już ten serwer i on już nie działa. Zazwyczaj działa tylko... Znaczy serwer się wyłączył właśnie. Serwer się wyłączył. Dobra. Chciałem wam tylko pokazać, jak się tworzy taki serwer i czy to jest prawda, czy nie. No dobra. Jednak serwer u mnie nie działa, ale mam nadzieję, że u was wam Dobra, więc dziękuję za oglądanie, więc yo!